W tym doświadczeniu zbadam wpływ światła na kiełkowanie nasion. Czy jest ono potrzebne do kiełkowania nasion sałaty? Posłużę się doświadczeniem, aby odpowiedzieć na to pytanie. Do przygotowania tego doświadczenia będą nam potrzebne dwa płaskie naczynia z watą, którą zaraz nawilżę, oraz nasiona sałaty. Teraz zwilżę watę. W obu naczyniach umieszczę po 20 nasion sałaty. Na kolejne 3 dni umieszczę próbę badawczą w miejscu, w którym będzie miała ona stały dostęp do światła, natomiast próbę kontrolną umieszczę w ciemności. Oczywiście przez ten cały czas będę pilnowała, aby wata w obu próbach nie wyschła. Od rozpoczęcia doświadczenia minęło około 3-4 dni i możemy na pierwszy rzut oka zauważyć ogromną różnicę w wielkości wykiełkowanych nasion w obu próbach. W próbie badawczej są one o wiele większe, jest ich o wiele więcej, natomiast w próbie kontrolnej są prawie niewidoczne tak naprawdę, jednak niektóre z nich wykiełkowały, jest ich o wiele mniej i są o wiele, o wiele mniejsze. W tym doświadczeniu wystąpiło zjawisko fotoblastii. Nasiona sałaty są dodatnio fotoblastyczne, więc wydajność ich kiełkowania będzie większa na świetle, gdyż światło stymuluje ich kiełkowanie. Tutaj troszeczkę już mi oklapły, ale efekt jest.